Takiej sztuczki nie znała Polska. Takiej sztuczki nie znał świat. Oto Janina Ochojska w parlamencie Eurosojuza wygłosiła jedno przemówienie, znajdując się równocześnie w dwóch równoległych światach. Pierwszą część wygłosiła ze świata, w którym toczy się wojna. Wojska radzieckie bombardują ukraińskie miasta, a rząd kaczystowski nie chce przyjmować uchodźców, więc muszą to robić zwykli obywatele.
Polska i jej rząd są obecnie postrzegane jako kraj przyjazny uchodźcom i wspierający Ukrainę. Ale tak nie zawsze było. Polskę zalewa obecnie fala pomocy i solidarności. Chcę Państwu uświadomić fakt, że to nie rząd, tylko Polacy, którzy przyjmują gości, bo tak mówimy o uchodźcach ukraińskich, do swoich rodzin. To NGOsy i samorządy, które organizują tę ogromną pomoc i wolontariusze, obecni wszędzie tam, gdzie ktoś jest w potrzebie. W ten sposób Polacy przywrócili wizerunek Polski gościnnej i otwartej na uchodźców, niweczony ostatnimi laty przez rządzących.
Druga część wygłoszona została ze świata, w którym nie ma wojny, a dobry baćka Łukaszenko z dobroci serca przewiózł uchodźców z dalekich krajów na granicę z Polską. Już dawno mogliby gościć w naszych domach, gdyby nie reżim kaczystowski, który zamknął granicę i z niewiadomych przyczyn nie dopuszcza do niej nikogo i prześladuje żądny pomocy aktyw.
Jednak obecnie pomoc, wsparcie, ciepło i dawanie nadziei są zarezerwowane tylko dla niektórych uchodźców, tych bliższych kulturowo, mówiących podobnym językiem. Pomaganie innym migrantom proszącym o ochronę międzynarodową na granicy białoruskiej jest kryminalizowane, a osoby udzielające takiego wsparcia prześladowane. Obecnie rząd nie dopuszcza organizacji pozarządowych do granicy polsko-białoruskiej.
Na koniec Janina Ochojska zaapelowała.
Nie róbmy różnic między uchodźcami, skąd kto pochodzi, jakiego koloru ma skórę i kto bardziej zasługuje na pomoc.
Oczywiście apel ten nie dotyczył polityki Eurosojuza, który na pomoc ukraińskim uchodźcom chce przekazać 500 milionów euro, czyli 12 razy mniej od tego, co otrzymała Turcja, aby pomóc uchodźcom z Bliskiego Wschodu. Nie od dziś jednak wiadomo, że uchodźcy z Ukrainy mogą mieszkać w pudełku po zapałkach i stosować tak zwaną dietę Niesiołowskiego, opartą na szczawiu z nasypu i mirabelkach. Nie potrzebują więc tylu pieniędzy. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.